Była też y, sprawa dotycząca budżetów domowych. Zastanawiam się, jak u Was to funkcjonuje. Czy na przykład y, Twój mąż wie o Twoich zarobkach? Wy macie przed sobą jakieś sekrety, czy nie?
Wiesz co, każdy, każdy ma, jest, ma, e, mamy rozdzielność majątkową, żyjemy, e, każdy ma swoje konta. E, jednocześnie też e, jakby nie mamy przed sobą jakby tajemnic finansowych, bo, e, bo to nie o to chodzi. Więc każdy z nas jesteśmy, mamy osobne konta, żyjemy wspólnie, mamy osobne konta, ale mamy em, niezależność finansową. W związku z to nam daje też... Em, każdy z nas ma taką pewność siebie w tym związku, bo każdy z nas się czuje równoprawnie, czujemy się równoprawni po prostu, więc jakby też nie ma czegoś takiego, że ktoś jest gorszy, lepszy albo musimy się pod kogoś układać. To akurat jest rzeczywiście bardzo, bardzo zdrowe u nas.